Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w jubileuszowym 50. odcinku Rentgena Nieruchomości. W dniu dzisiejszym gościmy Mariusza Stężałego, eksperta do spraw wynajmu nieruchomości. Cześć Mariusz, witam Cię bardzo serdecznie u siebie w programie.
Cześć, dziękuję za zaproszenie. Serdecznie witam wszystkich widzów, słuchaczy.
No, masz ten zaszczyt, że bierzesz udział w jubileuszowym odcinku. No, strasznie szybko te półtora roku przeleciało, także nagrywamy dzisiaj 50. odcinek. No, powiem szczerze, bardzo się z tego cieszę, że sprawy zaszły tak, tak daleko. W dniu dzisiejszym chciałbym troszeczkę kaganka oświaty tutaj dać naszym widzom. Dlatego też, Mariusz, zaprosiłem Ciebie jako eksperta, jeżeli chodzi o wynajem nieruchomości. Masz na tym polu bardzo dużo sukcesów. Może na początek opowiedz twoją drogę, jak to się stało, że zajmujesz się tym, czym się zajmujesz. No i jak to się stało, <laughs> że odnosisz w tym takie duże sukcesy.
Wiesz co, w ogóle do nieruchomości trafiłem z tego powodu, że potrzebowałem kiedyś większej ilości pieniędzy, bo byłem w ciężkiej sytuacji finansowej. Chciałem więcej zarabiać. Szukałem swojej drogi w nieruchomościach, robiłem flipy, robiłem różnego typu transakcje przy obrocie nieruchomościami. No gdzieś jednak najbardziej spodobał mi się wynajem nieruchomości, ponieważ raz zrobiona praca procentuje przez długi czas, no i można czerpać dochody pasywne bądź półpasywne z wynajmu takich nieruchomości. No i przez lata gdzieś tam próbowałem różnych metod, wypracowałem też sporo swoich metod. Na dzień dzisiejszy ponad 800 najemców obsługujemy, czy w zarządzaniu, czy w podnajmie, czy na nieruchomościach, które sprzedaliśmy naszym inwestorom, bo też zajmujemy się przygotowywaniem gotowców inwestycyjnych. A skąd takie sukcesy? No myślę, że z dużej intensywności pracy, z dużej ilości nauki. Sam byłem na około 350 szkoleniach i konferencjach nieruchomościowych i tą wiedzę starałem się czerpać z bardzo wielu źródeł, od bardzo wielu ludzi. No i ja też byłem w takiej sytuacji, kiedy zacząłem robić nieruchomości, że ja po prostu musiałem bardzo dużo zarabiać, więc to była ta intensywność, więc no z tej intensywności też zrobiły się no, dosyć fajne wyniki, no i na tej intensywności pozostaliśmy. Z mojego pojedynczego działania stworzyłem całą firmę, która się zajmuje obrotem nieruchomościami, tworzeniem gotowców inwestycyjnych i wynajmem, podnajmem, zarządzaniem nieruchomościami. Także na dzień dzisiejszy już też nie działam sam, tylko mam cały zespół, no i ten cały zespół pracuje tutaj na ten sukces. Mam wspólniczkę, mamy w firmie dyrektora, pracuje sztab ludzi, którzy się tym wszystkim zajmują i moje pomysły po prostu <laughs> czasami szalone przekuwają po prostu w codzienne działania.
Uwielbiam słuchać podczas rozmów z moimi gośćmi, jak to przechodzili tą ścieżkę, no bardzo żmudną, ale zakończoną sukcesem i tym sukcesem można się podzielić, można się pochwalić. Mariusz, ale może cofnijmy się do samego początku. Jak zacząć? Wyobraźmy sobie, że mamy inwestora, który albo ma kasę, albo chce mieć kasę. Jak może zaistnieć w rynku wynajmu, podnajmu, czy też kwater pracowniczych, no, w których jesteś ekspertem?
<clears throat> Wiesz co, no jeżeli inwestor ma jakiekolwiek pieniądze, może to zrobić na dwa sposoby. Albo może robić to sam, wtedy zalecałbym jednak na początku troszkę się podszkolić z różnych rzeczy, trochę chociaż pochodzić na jakieś konferencje, trochę wiedzy zdobyć z internetu, na jakie sposoby w ogóle można w nieruchomości inwestować, jaką nieruchomość zakupić, czy będzie mnie interesował zakup nieruchomości, która daje najwyższą możliwą stopę zwrotu, czyli coś na przykład pod kwatery pracownicze, czy wolę mieć mniejszą stopę zwrotu, jednocześnie nie robić prawie nic i kupić na przykład małą kawalerkę, która zawsze nam się wynajmie za bardzo dobre pieniądze, no i to jest bardzo mało obsługowa taka nieruchomość. Bądź opcja druga, jeżeli inwestor ma pieniądze, chciałby całkowicie pasywnie inwestować w nieruchomości, no to może poszukać na swoim terenie firmy takiej na przykład jak mamy ja we Wrocławiu. My też działamy ogólnie na Dolnym Śląsku i teraz też na Śląsku. Może poszukać wyspecjalizowanej firmy, bo przeważnie jest tak, że jeżeli inwestor już kupuje jakąś nieruchomość, oddaje to w zarządzanie profesjonalnej firmie, która się na tym zna, to ta firma i tak wyciągnie z tej nieruchomości więcej pieniędzy, ma gotową całą infrastrukturę do zarządzania taką nieruchomością, ma na przykład dział windykacji, ma dział prawny, tak jak jest to u nas w organizacji. No i summa summarum taki inwestor bardzo często zarabia więcej pieniędzy, jeżeli da to profesjonalnemu zarządcy, niż robi to sam.
Poruszyłeś na początku twojej wypowiedzi bardzo ciekawą sprawę, z której wnioski nasuwają się następujące, że wynajem kwater pracowniczych jest bardziej dochodowy od wynajmu takich tradycyjnych mieszkań, tam kawalerki czy może jakiegoś większego mieszkania.
Tak.
Czy dobrze rozumiem? Wyprowadź mnie z błędu, jeżeli źle mówię.
Nie, bardzo dobrze zrozumiałeś. Po prostu to są tego typu nieruchomości, które dają największą możliwą stopę zwrotu, jeżeli chodzi o taki wynajem nieruchomości na cele mieszkalne, bo po pierwsze, najtaniej kupuje się z metra tego typu nieruchomości i właściwie można powiedzieć, że najdrożej się je wynajmuje, czyli z danego metrażu możemy wycisnąć powiedzmy więcej na tak potocznie zwanych kwaterach, bo to są po prostu nieruchomości na wynajem dla firm, możemy z danego metrażu wycisnąć więcej złotówek, niż wynajęlibyśmy to samo mieszkanie na przykład rodzinie w całości. Więc tutaj bardziej rozdrabniamy tą nieruchomość, bo wynajmujemy ją na przykład na pokoje albo na łóżka, więc przy takim im większe jest rozdrobnienie, tym po prostu więcej zbieramy czynszu, jednocześnie jest oczywiście z tym troszeczkę więcej pracy, natomiast no, kupując kawalerkę, to już każdy chyba wie, że kawalerki są najdroższe z metra, mamy tam jakby mniejsze możliwości do czerpania większych czynszów, no bo jakby czynsz za kawalerkę jest ustalany rynkowo, wszystkie mają podobne ceny, także tutaj znacznie mniejszą stopę zwrotu będziemy mieli z kawalerek, no bo są droższe w zakupie i generują mniejszy czynsz, a kwatery no to tańszy zakup, nawet można kupić za 1000-2000 zł z metra nieruchomość i wynajmować ją po prostu drożej.
Tak na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać właśnie, że w przypadku kawalerki no ktoś wynajmuje tą kawalerkę i sobie tam mieszka rok, 2, 3, 5 i w zasadzie jest to bezobsługowe. A z kwaterami pracowniczymi no jest tam bardzo duża ilość pracowników, oni rotują, przyjeżdżają, wyjeżdżają, to są często pracownicy z zagranicy, też wyjeżdżają, podróżują, zmieniają swoje miejsce zamieszkania. Ale chyba niekoniecznie tak musi być, bo pytanie jest następujące. Czy takim twoim klientem jest ten końcowy człowiek, który śpi w kwaterze pracowniczej, czy firma, która organizuje tak naprawdę miejsca noclegowe dla swoich pracowników? Bo jeżeli jest to firma, no to wydaje się to równie proste jak w przypadku wynajęcia kawalerki. Firma płaci i na tym się kończy.
Tak, wbrew pozorom zarządzanie tutaj jest nawet prostsze niż w przypadku takich osób fizycznych. Po pierwsze współpracujemy tutaj z firmami, czyli naszym najemcą jest firma i tak naprawdę te firmy dopiero podnajmują dalej swoim pracownikom tą nieruchomość. Wystawiamy jedną fakturę takiej firmie za całą nieruchomość. Firmy windykuje się prościej, no bo też to są po prostu firmy, więc w razie czego jak mają jakieś opóźnienia w płatnościach, inaczej się z nimi te kwestie płatności załatwia. Nie chcą firmy być na przykład w BIG-u czy w innych rejestrach, tak, dłużników, więc jakby inaczej reagują na jakieś zadłużenia niż najemcy fizyczni. No i jeżeli my mamy już dłużej takiego najemcę, na przykład jakąś agencję pracy, z którą współpracujemy, no to w zasadzie nasza współpraca polega, że wystawiamy im faktury, rozliczamy i robimy w międzyczasie usterki, jakieś naprawy, to co po prostu w tej nieruchomości się tam powiedzmy psuje i to, co wymaga na bieżąco jakiejś naszej interwencji. W przypadku takiego zarządzania na przykład mieszkaniem na pokoje, gdzie są osoby fizyczne, już tego zachodu jest więcej, już jest więcej jakichś problemów powiedzmy z płatnościami, są inne procedury windykacyjne, inne umowy, tych umów jest więcej, więcej dokumentacji.
Czy tak jak w przypadku kawalerek, niby to jest proste, tak? Natomiast no, jeżeli mamy jakiegoś niepłacącego najemcę, trzeba już przed wynajmem bardzo dobrze się zabezpieczyć, żeby można było tego najemcę niepłacącego w razie czego z tej nieruchomości po prostu zgodnie z prawem usunąć i zrobić to w bardzo szybkim czasie. Także no, są różni klienci, różne modele zarządzania. Pod to przede wszystkim trzeba bardzo dobrze być przygotowanym prawnie do jakiegokolwiek wynajmu, czy to są kwatery, czy kawalerki, czy mieszkania na pokoje. To na ten moment podchodzimy już w pierwszej kolejności patrzymy na prawo, żeby nas i przede wszystkim naszych inwestorów zabezpieczało po zęby, a dopiero później inne kwestie.
Dotknąłeś takiej bardzo ciekawej kwestii, bo no kilkukrotnie już przynajmniej słyszałem o takich historiach, że ktoś sobie wynajął mieszkanie, nie płacił za nie i nie za bardzo jest możliwość usunięcia takiego delikwenta czy takiej rodziny, która postanowiła sobie żyć na czyjś koszt. I takich historii i w mediach głównego nurtu no, jest no, multum, można spotkać. I jak wy sobie z tym radzicie? Jak wygląda sprawa w praktyce?
W praktyce to tak, my mamy akurat takie formaty, w których powiedzmy mamy dosyć, znaczy prostszego najemcę w obsłudze tak na co dzień niż na przykład rodzina z dzieckiem. My nie wynajmujemy większych mieszkań niż z tego co pamiętam 30 metrów. Nie mamy nic większego, żeby tak wynajmować w całości, może jakiś tam jeden poszczególny apartament. W każdym razie my głównie idziemy w bardzo małe kawalerki, w wynajem na pokoje i wynajem właśnie kwater pracowniczych firmom i tam mamy takich najemców powiedzmy średniobudżetowych, z którymi też inaczej się w praktyce współpracuje. Jednocześnie już na rynku pojawiły się skuteczne metody, że nawet jak mamy taką osobę fizyczną, wynajmiemy mieszkanie osobie fizycznej i ona nam nie płaci, no to są sposoby, żeby już zgodnie z prawem wszystko załatwić i taką osobę z nieruchomości po prostu wyeksmitować szybko i zgodnie z prawem, tylko to już trzeba zrobić przed, to już trzeba mieć z nią odpowiednią umowę, umowę najmu okazjonalnego. Oczywiście często te umowy najmu okazjonalnego w przeszłości nie działały, ponieważ no, jak ktoś wskazywał jakiś adres w umowie najmu okazjonalnego u notariusza, to wystarczy, że odłożył długopis u notariusza, już ten adres mógł być nieaktualny, gdzie on deklarował, że może się wyprowadzić, tak? W razie czego jakby umowa została rozwiązana. Na dzień dzisiejszy są rozwiązania takie, że już można wpisać, udostępnić taki adres, który zawsze będzie aktualne i my taką możliwość mamy, więc jeżeli teraz wynajmujemy nieruchomość pojedynczej osobie, Kowalskiemu po prostu, to podpisujemy umowę najmu okazjonalnego, oświadczeniu notariusza, gdzie wskazujemy adres, gdzie w razie czego on po prostu będzie mógł się przenieść i takimi adresami dysponujemy, które będą zawsze aktualne, no i korzystamy z nich sami, udostępniamy też innym inwestorom, żeby mogli taki adres wskazać, czyli jest gdzieś w Polsce, jest trochę takich nieruchomości, gdzie w razie czego przyjmiemy takiego niepłacącego najemcę.
Czyli to wy musicie już zapewnić jak gdyby lokum rezerwowe, do którego zostanie taki niepłacący najemca relokowany, tak? Czy dobrze to zrozumiałem?
Właściwie on to powinien zapewnić sobie sam. Natomiast najemcy fizyczni nie zawsze mają taki adres, bo na przykład niektórzy nawet nie mają rodziny albo mają jakieś konflikty, więc nie przyjmie go ktoś z rodziny czy znajomi. Dlatego my mamy taką bazę adresów, gdzie możemy zawsze taką osobę niepłacącą przyjąć, no bo właściwie to jest jego sprawa, że powinien mieć ten adres, natomiast wiemy, że sporo osób nie ma, więc my za drobną opłatą, tam bodajże około 400 zł, taki adres udostępniamy i możemy też udostępnić innym wynajmującym mieszkania. I wtedy jest to w pełni bezpieczne, bo zgodnie z prawem możemy to bardzo szybko wyeksmitować taką osobę, no bo adres do przeniesienia już ma. No i też jest to bardzo fajne, jeżeli chodzi o weryfikację najemców, bo jeżeli ktoś nie chce nam podpisać takiego świadczenia, no to znaczy, że już jest jakieś podejrzenie, że on już podejrzewa, że nie będzie płacił albo będzie chciał tam robić jakieś problemy, tak? Bo osoby, które jakby no chcą wynająć nieruchomość, chcą być najemcą, mają zamiar płacić, zakończyć umowę po roku czy po dwóch, no to w zasadzie wszystko podpiszą, no bo tam nie mają jakichś nic do ukrycia, że tak powiem, tak? Więc jeżeli ktoś nie chce takiego świadczenia już podpisać, no to po prostu mu nie wynajmujemy, bo wiemy, że z takim najemcą będą kłopoty, a jak ktoś podpisuje, no to w razie czego ten adres jest i przy takiej umowie najmu okazjonalnego w połączeniu z takim adresem specjalnym jesteśmy w stanie całkowicie bezpiecznie wynajem nieruchomości, nawet osobie fizycznej prowadzić, co jest bardzo ważne, bo dzisiaj też jest sporo porad takich w internecie dla niepłacących najemców, jak nie płacić i tak dalej. No i w mediach oczywiście się słyszy, że kilka lat najemcy siedzieli w nieruchomości, nie chcieli opuścić, nie płacili, komornik kilka lat prowadził procedurę i ogromne straty wśród wynajmujących są. Natomiast rekord w Polsce, z tego co dobrze pamiętam, to jest 17 lat. 17 lat właściciel pozbywał się najemcy ze swojej nieruchomości.
Niesamowita historia, że aż przez tak długi, długi okres czasu z własnej nieruchomości nie można się pozbyć kogoś, kto nie płaci. Ale to jest właśnie to, co powiedziałeś.
Tak.
To jest dowód na to, jak jeżeli mamy wiedzę, o ile jesteśmy do przodu. Możemy lepiej zarządzać, lepiej zarabiać pieniądze. Natomiast no, ta wiedza jest niezbędna. No, ktoś, kto takiej wiedzy nie posiada, no to może wynająć komuś i pakować się na tą przysłowiową minę i zamiast zarabiać, no to jeszcze do interesu dokładać.
Dokładnie.
Masz 800 najemców. To już tak całkiem pokaźna próba statystyczna. Czy mógłbyś nam zdradzić troszeczkę statystyki? Ile osób jest takich, które faktycznie zalegają z czynszem albo przestają go płacić całkiem i czy w przypadku kwater pracowniczych ten wskaźnik jest troszeczkę inny niż w przypadku mieszkań zwykłych?
Wiesz co, też na te ponad 800 najemców składa się około 700 to są kwatery pracownicze, reszta to są powiedzmy jakieś pokoje i małe kawalerki. No i jeżeli chodzi o takie zaległości, maksymalnie kilka procent. Może tam rzędu coś 2-3%, tak w tej chwili musiałbym troszeczkę też strzelić na oko, bo gdyby było więcej, to bym o tym wiedział, bo ja też w firmie nie zajmuję się od dłuższego czasu płatnościami, mam tylko takie ogólne raporty, ogólny wgląd do tego, więc tylko to też nie jest tak, że można na podstawie tego jakąś statystykę rynkową wyciągnąć, ponieważ my mamy profesjonalną firmę, która się tym zajmuje i współpracujemy z kancelarią prawną. Mamy w swojej firmie teraz uruchomiliśmy nawet dział prawny, mamy cały proces windykacyjny, współpracujemy też z firmą windykacyjną. Jak mamy jakieś problemy z najemcami, dłużej nie płacą, też po prostu wysyłamy sprawy do sądu i tak dalej, więc my dzięki temu, że mocno pilnujemy tego, to też mamy wyższy wskaźnik po prostu ściągalności tych czynszów. Więc ta statystyka naszej firmy nie będzie powiedzmy dla Kowalskiego, ponieważ no, on nie będzie tego robił tak jak my, więc no, my mamy statystykę dobrą, a pewnie taka realna statystyka, gdzie osoby fizyczne wynajmują inną osobą fizyczną, no będzie znacznie gorsza.
Jasne. No, kreuje się tutaj bardzo ciekawy obraz, dla mnie przynajmniej, dla widzów pewnie również Twojego biznesu. Chciałem się Ciebie zapytać, jak te ostatnie lata wpłynęły na Twój biznes? No bo mieliśmy na początku pandemię, znaczy na początku, no około tam 3 lata temu się zaczęła pandemia i wywróciła życie wielu ludzi do góry nogami, studenci pozostali w domach, uczyli się zdalnie, część pracowników zaczęła pracować zdalnie. Jaki to miało wpływ na Twój biznes? Czy zauważyłeś jakiś przestój, czy nie wiem, może zrobiłeś jakiś pivot i do kogoś innego zaadresowałeś swoją ofertę? Jak to wyglądało u Ciebie?
Bardzo, bardzo dużo zmian nastąpiło w pandemii. Po pierwsze, prowadziliśmy też apartamenty na wynajem krótkoterminowy. Jak jeszcze tej pandemii w Polsce nie było, tylko było w Chinach, to już podjąłem decyzję, że szybko te apartamenty wynajmujemy na długi termin. Czyli mieszkania, które były wynajmowane długoterminowo, wynajęliśmy w całości. I to była bardzo dobra decyzja, ponieważ jak już się zaczęła pandemia w Polsce, to te mieszkania były za 1/3 albo za pół ceny. Bo nagle 2000 apartamentów we Wrocławiu weszło po prostu na rynek, na ogłoszenia jako mieszkania w całości, no i jak taka ilość wyszła mieszkań, no to mogłeś 50-metrowy apartament za 1700 zł sobie wynająć z jacuzzi w centrum, wiesz, w bardzo dobrym standardzie nieruchomość. No te ceny były tak niskie, że nie dało z tymi mieszkaniami się za bardzo co robić. Więc przez ten wypływ z najmu krótkoterminowego tych apartamentów też ucierpiał rynek wynajmu długoterminowego, po prostu mieszkań w całości, bo było tego na rynku za dużo i ludzie musieli się tłuc na ceny. Kolejna rzecz jest taka, że wyjechali studenci i pracownicy korporacyjni, którzy są głównymi najemcami małych kawalerek i mieszkań na pokoje. Więc część naszych mieszkań została opuszczona, szczególnie tych mieszkań na pokoje, no bo ludzie powracali do swoich domów, pracowali zdalnie, uczyli się zdalnie, wiadomo. Nam nie zrobiło to zbytnio dużej różnicy, ponieważ zawsze najemcom dajemy możliwość znalezienia kogoś na swoje miejsce, żeby ktoś wszedł w jego miejsce w tą umowę, więc no jakby to, że my nie mieliśmy tych najemców na niektórych mieszkaniach, to nie zwalniało ich z płacenia czynszu, więc jakby interesy naszych inwestorów i naszej firmy były zabezpieczone, więc te czynsze i tak czerpaliśmy. No i część mieszkań, które mieliśmy na wynajem na przykład na pokoje, no to zaczęliśmy wynajmować firmom. No i tutaj bardzo mocno rozszerzyliśmy jakby w pandemię swój biznes, ponieważ te osoby, które miały mało wiedzy, nie wiedziały, jak sobie radzić z tymi mieszkaniami na pokoje, szczególnie w podnajmie, oddawało te umowy, cedowało te umowy nawet za darmo na inne firmy, więc my przejęliśmy kilkanaście mieszkań od innych osób zajmujących się podnajmem, od innych firm, no i robiliśmy to po prostu po swojemu, swoim systemem, zaczęliśmy to wynajmować innym firmom, bo okazało się, że mimo że jest pandemia, studenci wyjechali, pracownicy korporacyjni wyjechali, no to my wtedy, wykorzystując swoje wieloletnie kontakty, wykorzystaliśmy tą sytuację, zaczęliśmy dzwonić po różnych agencjach pracy, po naszych znajomych i zaczęliśmy po prostu wynajmować nieruchomości firmom, agencjom pracy, które dostarczają pracowników do na przykład fabryk. No i okazało się, że mimo że jest pandemia, to fabryka czekolady pracowała, fabryka tortilli pracowała, fabryka karmy dla psów pracowała, Amazon pracował, nawet jeszcze bardziej się rozwinęły wtedy różne takie e-commerce typu właśnie Zalando, typu Amazon, dużo ludzi zaczęło zamawiać wszystko paczkami, więc centra logistyczne miały mnóstwo pracy, fabryki miały i tak mnóstwo pracy. No i się okazało, że bez tych fabryk to nie możemy za bardzo w ogóle żyć, no bo produkować trzeba cały czas te rzeczy codziennej potrzeby, więc ten najemca jakby okazało się, że na rynku jest cały czas, tak? W mniejszym bądź większym stopniu jest cały czas. No ja na tym się skupiliśmy i w pandemii ten biznes jeszcze mocniej rozwinęliśmy i tak nam dochodziło co chwilę po 100, 100, 100 kolejnych najemców, aż dobiliśmy gdzieś tam do liczby 700, a ostatnio już ponad 800 najemców i teraz już może powiedzmy, że wolniej, nie mamy takiego ciśnienia, troszeczkę wolniej rozwijamy ten biznes o kolejne nieruchomości, kolejnych najemców, bo teraz bardziej skupujemy się na zakupach, czyli nie bierzemy tyle zarządzania, nie bierzemy tyle podnajmów, jednocześnie dalej jest to jakby u nas możliwe, więc zapraszamy serdecznie do nas, a jako spółka też teraz bardziej przerzucamy się właśnie na zakup nieruchomości, żeby mieć je na własność.
A czy zauważyłeś, że jest więcej okazji na rynku inwestycyjnych, że można kupić mieszkania w bardziej atrakcyjnych cenach albo ludzie jakoś są bardziej, nie wiem, przyciśnięci do muru i są gotowi zejść z ceny? Czy no, chcę się Ciebie zapytać jako eksperta na pierwszej linii frontu, można tak powiedzieć, czy widzisz już taki ruch?
Pytasz o obecną sytuację?
Tak, tak. Czy faktycznie już można ustrzelić okazję ponownie?
Ustrzelić okazję można już od kilku miesięcy i o dziwo nawet na portalach ogłoszeniowych są te okazje i stoją, czego nie było przez ostatnie lata absolutnie. Najwięcej okazji w tej chwili jest na domach oraz na dużych mieszkaniach. Co ma na to wpływ? Główny wpływ ma na to to, że stopy procentowe bardzo mocno poszły w górę, więc ludzie, którzy mieli większe mieszkania bądź domy, no to i tak mieli już z reguły większe raty i te raty podrosły im razy dwa. Więc jak ktoś miał ratę za dom, nie wiem, 7 tysięcy, no to teraz ma pewnie z 12 albo i 14. No i robi się teraz taka sytuacja, że wielu osób na te duże mieszkania bądź domy nie stać. No i wystawiają je na sprzedaż. Tych ludzi jest dużo. Z drugiej strony nie ma tego kto kupować, bo jak raty podrożały dwukrotnie, no to też zdolność kredytowa zmalała dwukrotnie. Jak ktoś kiedyś zarabiał 5 tysięcy na rękę, to mógł sobie pół miliona wziąć kredytu, a teraz może tam, nie wiem, z 230 tysięcy czy 250 wziąć, tak? Więc nie dość, że dużo tego jest na sprzedaż, to prawie nikt tego nie może kupić, bo brakuje tej zdolności kredytowej. Więc wśród tych sprzedających już bardzo łatwo jest albo kupić coś taniej, albo wynegocjować lepsze warunki płatności. I tutaj podam taką ciekawostkę, że ostatnio z 90 nieruchomości, które wytypowaliśmy do kupna, aż 1/3 właścicieli zgodziła się nam je sprzedać na raty bez banku, bądź wstępnie wyraziła zainteresowanie takim rozwiązaniem takiego finansowania. No my też jako spółka, no nie, firmy ogólnie mają ciężko z kredytami, spółki, to nie jest wiadomo od dzisiaj na zakup nieruchomości. Więc dla naszej spółki, która dobrze zarabia, jest to no, najlepszy okres, od kiedy ja się zajmuję nieruchomościami, gdzie po prostu możemy nawet kupić nieruchomości większe bez udziału banku i właściciele nam to bezpośrednio rozłożą w ratach. Także no, od kiedy ja się w ogóle zajmuję nieruchomościami, to nie było lepszego momentu, żeby zacząć to robić, bądź w ogóle, żeby zacząć inwestować, bo dzisiaj po prostu okazje schodzą no, codziennie. Ja dostaję codziennie kilka okazji i notorycznie mi brakuje kapitału. Teraz rozszerzamy współpracę na kolejnych inwestorów, żeby po prostu tylko te okazje kupować, sprzedawać to dalej, bądź robić z tego gotowce inwestycyjny, czyli adoptować nieruchomość do wynajmu, wpuścić najemców, generować już wysoką stopę zwrotu z takiej nieruchomości i sprzedawać następnym inwestorom z zyskiem dla nas taką pracującą już gotową nieruchomość, którą oczywiście później też się zajmujemy, zarządzamy.
Mariusz, no, często słyszę głosy takie pesymistyczne, no, że jest źle, że stopy procentowe są wysokie, że teraz to już jest bardzo trudno robić biznes na rynku nieruchomości, a z Twoich ust miło usłyszeć, że jednak są okazje inwestycyjne, nadal można na rynku zarabiać, a nawet można zarabiać lepiej niż w latach ubiegłych. Także, szanowni Państwo, nie jest tak źle, jak trąbią media głównego nurtu. Mariusz, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Myślę, że dosyć znacząco przybliżyłeś naszym widzom biznes wynajmu, wynajmu mieszkań, jak i kwater pracowniczych. Państwu również dziękuję, że byliście z nami w tym jubileuszowym 50. odcinku Rentgena Nieruchomości.
Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że akurat trafiłem na taką okrągłą liczbę, nie spodziewałem się tego. A co do jeszcze mediów, no to radziłbym się po prostu tym nie sugerować. Pamiętajcie, że jakby eksperci, którzy na co dzień w tym są, na co dzień to robią, mają kontakt z najemcami, po prostu w tym rynku siedzą. Lepiej zapytać się znajomego pośrednika nieruchomości, co się dzieje na rynku, niż dziennikarza, którego zadaniem jest sianie fermentu i straszenie ludzi z byle jakiego powodu, jak się da. Tak? Jest wiele obszarów na rynku nieruchomości, można działać na kilkaset tak naprawdę różnych sposobów. To, że część rzeczy teraz nie działa, nie powoduje tego, że nie działają inne rzeczy. Także ja bym zachęcał jednak do inwestowania w tych czasach. Jest dzisiaj dużo wiedzy na ten temat, można to robić na różne sposoby i jest teraz wiele obszarów, które naprawdę idą mega dobrze.
Dokładnie, wiedza to klucz do sukcesu w naszej branży, bezdyskusyjnie.
Tak jest.
Dziękuję Ci, Mariusz.
I kontakt.
<laughs> Dzięki bardzo i Państwu również dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, pozdrawiam, cześć.